Cześć, z tej strony Krzysiek, a dzisiaj omówimy sobie, jak grać Batchatilionem Bourrasque. Zapraszam. No więc okej, standardowo polecam zostawić subika i łapeczkę w górę, jeżeli materiał wam się spodoba. No a przechodząc do wyposażenia, to tutaj mamy dwie szkoły. Jedna zakłada wentylację, plus do tego dwa stabilizatory. Warto zwrócić uwagę szczególnie na ulepszony mechanizm obracania, bo on oprócz stabilizacji, która jest mega ważna na tym pojeździe, daje nam także większą prędkość obrotu. No a jak sami zobaczycie potem w bitewce, no to ten bourrasque właśnie z tym obracaniem się ma duży problem, więc warto to zboostować. No i oczywiście w miarę możliwości fioletowe, różowe tutaj moduły, tak, no bo bourrasque wtedy jest mega dobry, tak, bez tych no trochę gorzej sobie radzi. Druga szkoła zakłada, żeby zamiast mechanizmu obracania lub wentylacji wziąć sobie ulepszone celowanie, szczególnie to różowe z nagród, bo ono ma minus 8% do okręgu celowania, do jego rozmiaru, to jest mega dużo. No i naprawdę robi to robotę. Na przykład możecie wziąć to zamiast wentylacji, wtedy macie stabilizację w ruchu kozacką, nie? Więc na pewno to jest też dobre rozwiązanie. Od razu mówię, że odradzam powłokę antyrefleksyjną, dużo osób próbuje z nią grać, no ale my mamy bez tego maksymalny zasięg widzenia, a nie jesteśmy typowym spotterem. Oczywiście jak nie ma czołgów lekkich, to zajmujemy ich pozycję, próbujemy wykrywać rywali, no ale bourrasque ma to piękne, cudowne działo, które w 2 sekundy bierze 720 i na tym powinniśmy się głównie skupić. No okej, przechodząc teraz do amunicji, no to tutaj są dwa wyjścia. Jeżeli gracie tak ekonomicznie w miarę i chcecie coś tam zarobić, to bierzecie sobie 20 zwykłych pocisków, na przykład 12 goldowych i 4 hajeki. No a jeżeli już markujecie, chcecie mieć jak najlepsze wyniki, to tak 32 zł i 4 hajeki. No i teraz pytanie, czemu hajeki? Przecież bourrasque, po co mu hajeki? Pff. Słuchajcie, odpowiedź jest prosta. Są dwa wyjścia, w których się przydają. Pierwsze, nawet było na jednym z moich streamów, zostałem 1 na 1 i było 20 sekund na zdekapowanie. Zabrakło mi już złotej amunicji, bo grałem ze zwykłą. No i musiałem zdekapować bazę. Na niej był E75, którego widziałem tylko od przodu, więc takie hajki pozwoliły mi właśnie zerwać mu gąskę, no i grać dalej, przeładować sobie, objechać, więc to jest super rozwiązanie. Drugie wyjście to jest jak na przykład zostajecie w klaczu na jakieś RHM-a, WTK, jakąś artę mięciusią, no to możecie na przykład zone-shotować te pojazdy częściej niż zwykłą amunicją, plus możecie zniszczyć masę modułów, ponieważ hajki niszczą więcej właśnie modułów wewnętrznych, no i zranić załogę, prawda? Więc warto mieć tą amunicję na uwadze. Oczywiście nawet jak nie umiecie przebijać buraskiem, a zostaniecie na przykład na jakiegoś Type 4 Heavy, no to też możecie go klepać z tych hajeków, no bo taka jest dzisiejsza meta w wocie, no i tego się trzymajmy.
Ok, teraz przechodząc do materiałów eksploatacyjnych, apteczka, zestaw naprawczy, mały czy duży, no to tam zależnie od funduszy. Lepsi gracze grają na dużych zestawach, mi to jakoś nie jest potrzebne, nie dam aż tak Wargamingowi <laughs> zarobić. No i racje bojowe, one są naprawdę mega ważne, a przez to, że to jest premka, to jakoś dużo kasy nie tracicie, nawet jak będziecie kupować na bieżąco bez przecen żadnych, więc warto je mieć, ponieważ one dają, zobaczcie, zasięg widzenia plus 18 metrów. Mamy lepszy reload, lepsze celowanie, wszystko lepsze, więc warto jest mieć je na uwadze. Ok, teraz jeszcze dyrektywa. Tutaj jeżeli coś chcecie, no to polecam brać wentylację, stabilizator lub jakiś strzał z biodra albo szkolenie bojowe, ponieważ tak jak mówiłem, słabo z naszym obracaniem się, więc to może nam się przydać. Oczywiście maskowanie, no to raczej bym tylko doradzał, kiedy nie mamy wyszkolonych na to perków, prawda? No i co? Zanim przejdziemy do załogi, chciałbym jeszcze nadmienić, że styl tutaj stylizacyjny byśmy musieli <laughs> mieć. Tak, on jest mega, mega ważny, ponieważ każdy procent maskowania liczy się, no i tutaj to daje nam plus 3% do maskowania. I to jest mega ważne, możecie na to nie zwracać uwagi, no ale jeżeli macie taką możliwość, to załóżcie, naprawdę, szczególnie na medach i czołgach lekkich to się najbardziej liczy. No i okej, teraz możemy przejść do załogi. Jest trzech załogantów, omówimy sobie każdego po kolei. Tak jak zawsze, nie sugerujcie się kolejnością perków, ponieważ ja je resetowałem, nie wybierałem w dobrej kolejności, będę po prostu mówił, jakie po kolei wybrać i tym powinniście się sugerować. No więc tak, startując od dowódcy, żarówka, następnie po żarówce dajemy sobie braterstwo broni, maskowanie, naprawę, rozeznanie w sytuacji i gaszenie. Taka kolejność. Możecie najwyżej zamienić miejscami braterstwo broni z maskowaniem. Ja wziąłem w takiej kolejności, no bo po prostu w niższych levelach, jeżeli wbija się tą załogę, no bo nie obstawiam, że od razu od zera perków będziecie grać na Bourrasque, no to to maskowanie nie jest tak ważne na tych niskich poziomach, tak? To braterstwo broni jest lepsze, ponieważ no tam rzadko kiedy jakoś stoimy w krzaczku, raczej strzelamy, a to nam daje lepszą celność, szybsze ładowanie, prawda? Więc to warto jest mieć na uwadze. Ok, teraz celowniczy. Tutaj na start bierzemy sobie strzał z biodra, potem braterstwo broni, maskowanie, naprawa, desperat albo bezpieczne magazynowanie, to zależy już od was, i gaszenie pożaru. Bezpieczne magazynowanie, czyli po prostu zwiększa nam odporność magazynu amunicji, prawda? No i tutaj tak samo możecie braterstwo z maskowaniem zamienić. No i ostatni załogant, czyli kierowca mechanik. Tutaj sprawa jest podobna. Na początek gładka jazda, żeby znowu strzelać lepiej w ruchu. Potem braterstwo broni, maskowanie, naprawa, po naprawie hamowanie sprzęgłem i gaszenie pożaru. Czemu hamowanie sprzęgłem? No bo tak jak mówiłem, my się ledwo kręcimy, więc warto, naprawdę warto jest mieć no ten perk, prawda? Ponieważ dzięki temu będziemy się szybciej obkręcać. Niekoniecznie jest on priorytetowy, ale warto zwrócić na niego uwagę.
No więc okej, teraz możemy przejść do bitewki. Tym razem zagram dwie na żywo, żebyście lepiej zrozumieli mój tok rozumowania. Myślę, że to będzie się lepiej oglądało. No więc co? Widzimy się w bitewce. No więc okej, jesteśmy już w bitewce. Losowanie jest bardzo, bardzo trudne, myślę, bo mimo że mapa nie jest zła, no to mamy jednak dziesiątki, Arto szmatę na topie, która <laughs> może nas zone-shotować. Dwa pojazdy lekkie, w tym kołowiec, co będzie bardzo, bardzo trudne. No i magazynki typu Progetto, Lorka, Bisonte, no czy Standard B nawet T541 to są bardzo groźne pojazdy, ponieważ mogą nas skończyć w bardzo, bardzo krótkim czasie. No i co? Pojedziemy sobie na prawą flankę, tą tutaj, jak patrzymy <laughs> przed siebie, ze względu na to, że do miasta w ogóle się nie opłaca takim miękkim pojazdem, a na lewo, no to tam jednak czołgi lekkie mają nad nami przewagę i nie chciałbym, aby tak się stało, prawda? Ponieważ te pojazdy jednak no mają trochę lepszy kamuflaż i w ruchu, prawda, i nawet w postoju, więc no dominują nad nami, szczególnie, że jeszcze zasięg widzenia mają lepszy, prawda? No i co? Wykrywam na start kołkowca, spróbuję przymierzyć, jeden strzał wszedł, no drugi niestety nie, bo się schował na luz, luz, luz. Póki Arto szmata nas nie trafi, jest dobrze. Plan był taki, że podjechać do tych krzaków, słuchajcie, i na przyjeździe tutaj powykrywać przeciwników, ale przeciwny kołowiec się ulał. No bywa, przynajmniej jeden strzał za friko na start. Mamy dobre wsparcie, więc nie ma na razie co się obawiać. Stojąc tutaj, w tej pozycji, mam nadzieję, że wyspotuję jakieś wolne pojazdy typu Bisonte czy T541. No niestety T541 nie, ale może Bisonte będzie jeszcze przyjeżdżał, kto wie. Może właśnie go złapiemy tutaj na przyjeździe. Fajnie by było, bo wtedy mógłbym dostać po spocie, a tak jak już mówiłem, Bourrasque ma możliwość wykrywania pojazdu przeciwnika i to bardzo, bardzo dobrze, ponieważ ma dobry kamuflaż. Okej, zasięg widzenia, nie mogę powiedzieć, że jest kozacki, no jednak bez powłoki antyrefleksyjnej, no to nie jest aż tak dominująca wartość, no ale starcza. No i co? Zauważyłem, że tutaj na razie nic się nie dzieje, a Szarfotur T49 puszują, prawda, tą flankę. No więc my spróbujemy pomóc im, prawda, no bo nie dość, że oni otrzymują od nas wsparcie, no to my mamy szansę na zrobienie damage'a, prawda, więc... O, wyjeżdża ten LPC, kurczę, czy zdążę? Zdążyłem, jedna była, druga była i się cofamy, super. 1000 damage'a na koncie, kolega jeszcze dostał gąskę od nas, niestety nie zaliczył nam damage'a po niej. Na nic, bywa. No i póki jeszcze ładujemy, spróbujemy sobie tutaj pojeździć, no bo patrząc na to, że przeciwnicy mają artylerię, no musimy być ostrożni, tak? Ponieważ RNG nie zawsze nas <laughs> lubi i ona może nas trafić, więc będąc cały czas w ruchu, możemy naprawdę dużo zyskać, ponieważ będzie mniejsze prawdopodobieństwo, że spłyniemy właśnie na strzał, bo nas trafi. Wymierzy z wyprzedzeniem, prawda? No i co? Podjeżdżam tutaj do sojuszników, oni wyrwali Bęcki.
Nie, na tego T541 nie ma przestrzału, okej. Tu jest Bizonty, spróbujemy podjechać za ten wrak, może coś wykryjemy na blisko. Kto wie. Bizonty nie powinien nas wyświecić, bo tu jest jeszcze krzak oczywiście. Ale może byśmy coś tu na przykład po strzale, bo nie liczę oczywiście, że podjeżdżając tą pozycję wykryje te pojazdy, prawda? Na to nie można liczyć. Bardziej myślę, że strzelając w nasze pojazdy, te czołgi zostaną wykryte. No na razie się tak nie dzieje, szkoda. Mamy tutaj podbramkową sytuację, wiecie, bo nie puszniemy tego. Czołg drużyny przeciwnej gra na wieżyczkę, Bizonton ma bardzo twardą wieżę, no jak to każda premka nowożytna, prawda? Wszystkie nowsze premki są dobre, więc patrząc na sytuację, na to, że przeciwnicy stracili kołowca, czyli Super Lighta, mamy T49, który nie jest najlepszy w spotowaniu, to możemy zrotować na drugą flankę i może coś tam pomóc naszym sojusznikom, szczególnie, że Leopard teraz ginie, tak? No to w ogóle przewaga. A druga sprawa jest taka, że mamy dobrą obstawę WTK na nasze nieszczęście na oparach, ale jeszcze jest WZ, dwa medy, w tym Pantera, Leopard, więc czemu nie spróbować, prawda? Czemu nie spróbować? Pokazuje się T49, on powinien teraz spłynąć. Czy to uda się? Kurczę, nie mam niego przestrzału, co jest? No jest na nasze nieszczęście, no tutaj była taka... O kurka, nie trafiłem go. Taka góreczka i kurczę, ciężko było wymierzyć, ale popełniał bardzo duży błąd. Na jego miejscu powinienem się cofnąć, ponieważ z tej pozycji ja zostałem wykryty, więc mam na niego super przestrzał. To jest tylko kwestia czasu, póki on dostanie właśnie spota i będziemy mogli sobie z nim poradzić. Tylko właśnie z tym spotem może być problem, no bo jednak to jest czołg lekki i on ten kamuflaż ma dobry, prawda? No i musimy teraz wyczekać. Mam nadzieję, że ten T49 popełni jakiś tragiczny błąd i Pantera go wykryje albo ja. Póki co się tak nie dzieje. Musimy się wykazać cierpliwością. Mamy jeszcze tutaj wsparcie Progetto, więc super, jakby ten T49 na naszą salwę spłynie. No ale może też tak być, że on sobie już tutaj zawinął rogala i uciekł, tak? Bo jednak ma taką możliwość. Nie liczę na to, ale kto wie, kto wie. Mam pomysła, słuchajcie. Mam pomysła ryzykownego, ale mam. Pojedziemy sobie do Pantery i przy czerwonej linii pojedziemy, ponieważ miasto mamy wygrane, prawda? Więc z miasta no jest małe prawdopodobieństwo, że otrzymamy hita. Dlatego spróbujemy sobie przyraszować, szczególnie, że właśnie tutaj zobaczcie, WZ jest wpatrzona. Nie jest to słaby gracz, ma biegłość, więc może warto by było wykorzystać jego umiejętności. O! No, kolega szybko spływa. Szkoda, że nie po moim spocie, no ale bywa, okej, okej. Dobra, mamy wiadomość, że gdzieś tutaj jest T44, T44, T49. To jest pewne jak w banku.
To jest kwestia, żeby nas nie zone-shotował, nie? Arta strzeliła. Dobra, dostał spota kolega, super. On powinien teraz paść. A tu jest wrak, kurka, ja próbuję mierzyć. Dobra, zginął. Zginął, ładujemy. Myślałem, że dostanę spota, ktoś do mnie strzeli, więc jeszcze trzymałem ten pocisk, nie? Bo czemu miałbym ładować, skoro ktoś by mógł zostać wykryty? No ale że nikogo nie wykryłem, no to na luzie sobie przeładuję. Suka wykryta, na nieszczęście nasze ładujemy. No ale możemy dzięki temu podjechać. Jest spaghetti. Low motherfucker. Elo byniu. Tylko żeby suka nie strzeliła. Okej, nie strzeliła, super. Progetto jeszcze w ogóle gąskę od nas wyrwał, nie? Co ciekawe, ale niestety żyje na oparach, ale żyje. Dobra. Patrzymy na minimapę. Pamiętajcie, zawsze duża minimapa. I suka wykryta. Do tego Kaniot Pancer podjeżdża. O, to ciekawe, to ciekawe. Niewykryta jest Lorka i obiekt. Tutaj może być co najwyżej Lorraine. Spróbuję i zaryzykuję, wiecie, bo jednak... Kurczę, suka mnie chyba wykryła. Jakby zdobycie przewagi na tej flance nam bardzo, bardzo dużo. Możemy wtedy wykończyć sukę super. Ale jak tak patrzę, to może warto było pomóc też temu koledze. Ja mam chyba cały czas spota, wiecie? To jest problem. Lorraine gdzieś tu jest. Jest i on. Aj, nie zapłaciłem za konto premium. Szkoda. Dobra. Mamy teraz możliwość podjechania. Wiem, gdzie jest Lorraine. Więc możemy spokojnie sobie tutaj podjechać. To będzie lepsza pozycja. Arta będzie miała gorszą wrzutę. No i może właśnie tą loreczkę wykryjemy, kto wie. Halo, pan Lor. 40 ton. Może suka? Ktoś? Coś? O, Bizonte, okej, okej. O Jezu, Jezu. Myszka. O, pięknie. No ten drugi strzał był na odwal, to muszę przyznać. No ale myślałem, że RNG powie tak i jakoś trafię. No nie liczyłem w ogóle, że coś zrobię z tym pociskiem, więc warto zawsze zaryzykować. Pamiętajcie, no i tak nie macie co zrobić z takim pociskiem, więc warto zaryzykować, bo może akurat fartownie siądzie. Okej, mamy rozkład praktycznie wszystkich przeciwników. Gdyby nie było tutaj lorki, to bym pojechał po artylerię. No niestety ona tutaj cały czas koczuje. To jest trochę trudna sytuacja, powiem wam. Szczególnie, że no my do pomocy za bardzo nie mamy kogo, bo ta Pantera no to nie jest mistrzem tej gry, sądząc po tym, jaką pozycję od początku rozgrywki zajmuje. No i drugą pomocą to jest arta i nieważne jakby był dobry arciarz, no to jest to artyleria szmata nacji francuskiej, no to to nam za dużo nie da, ale wykrywamy za to obiekta, super. Subcio, może coś, ktoś? No niestety nie, szkoda. Szkoda. Kurczę. No nie chcę strzelać, o jest lorka.
O Boże, to był głupi ruch. Bez szans, powiem wam tak. Zaryzykowałem, chciałem oddać dwa strzały i może fartownie przeładować, bo byłaby taka szansa, prawda? No ale niestety się nie udało. Nie chciałem zrobić czegoś takiego, że... O, po spocie moim jeszcze zginął, fajnie. Nie chciałem zrobić czegoś takiego, że się cofnę i tutaj ją wyczuję, ponieważ jakby nie zdążyłbym przeładować, nie byłoby szans, po prostu nic by nie dało. Nie dałoby nic.
Nie dałem rady, nie. Za mocny.
Ale dużo nie brakowało też.
Nie, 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 nie. Co? Mocniejszy. Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało. Nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Nawet gdybyś wygrał.
Bo ona by po prostu w te 20 sekund mojego ładowania dojechała, a ja bym nie mógł zwiać, ponieważ cały czas bym miał spota. No a tutaj jest otwarta przestrzeń, same krzaki, tylko no to suka i tak by mnie wysnajpiła, więc no nie było to za najlepsze rozwiązanie, myślę. No i co? Przechodzimy teraz zaraz do drugiej bitewki, zobaczmy tylko wyniki, jak wyszliśmy na tle drużyny. Tak jak mówię, matchmaking nie był najlepszy, no ale myślę, że sobie jako tako poradziliśmy. <laughs> No jako tako. <laughs> To damage w grze, no. No ale nieźle, nieźle. Myślę, że taka bitewka ilustruje trochę potęgę tego pojazdu. No to co? Druga bitwa. No więc okej, jesteśmy już w drugiej bitewce. Polosowało nam mapę Erlenberg. Trochę kamperska, nie za bardzo ją lubię, ale okej. Z trzema szmatami, z matchmakingiem dziewiątki, ósemki, siódemki. Nieźle, nieźle, bo Skodę możemy przebić tę 30 jak najbardziej też. Oczywiście wieża będzie stanowić problem, no ale ja raczej <laughs> będę celował w kadłub. No ale najwłaśnie najgorsze są te trzy szmaciury, prawda? Z nimi będziemy musieli się uporać. Co prawda są też dwa czołgi lekkie, no matchmaking jest fajny, bo są te siódemki, które praktycznie możemy zone-shotować na jeden klip, tak? Jakby taki AMX dostał jedną bułę od kogoś, to my mamy go na magazynek. Jakbyśmy załadowali hajki, to już kompletnie. Więc z tym nie powinno być problemu. No ale na start powiem wam, że nie będziemy jechać po damage. Chciałbym, możliwe, że to co AMX zrobić, czyli podjechać w ten krzaczek. On jest bardzo potężny, ponieważ możecie wykryć pojazdy dojeżdżające do miasta i wjeżdżające na górkę. O, o, o! O nie, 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 magazynek, magazynek. Dobra, nie trafił, nie trafił, super. Jakby zablokowałem się minimalnie o drzewko, nie? Jednak Batchat nie jest taki potężny, żeby je łamać, ale super zaryzykowałem, jakby przyjęcie buły za 300 nie jest złe, szczególnie, że oddaliśmy w lighta 8 tieru, dwie buły właśnie za 720 łącznie jeden. No i jeszcze dostaliśmy po spocie co nieco, prawda? Więc super moim zdaniem wymiana, ponieważ kontrujemy najniebezpieczniejsze pojazdy w tej bitwie dla nas, tak? Jednak to właśnie te czołgi lekkie stanowią największy problem. No i też problemem jest to, że najpotężniejsze pojazdy z tej bitwy, czyli dwulufowiec i dwie dziewiątki, są na naszej flance. No nie za dobrze, nie za dobrze, ale dostajemy znowu po spocie, super. Super, o, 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 kolega, coś, ktoś.
Super weszło. Obrócił wieżyczkę, możemy go tutaj bardzo ładnie przebić, tak jak Skoda zresztą mnie przebiła. Więc w taki sam sposób możemy wolfowca przebić. No i tutaj musimy się ruszać, próbować coś kręcić, bo jak nas szmata przebije, no to koniec gry, game over. O, strzeliła właśnie w gwardzistę, super. <laughs> Dobrze, że nie we mnie. No i co, podjeżdżamy jeszcze raz, wykrywamy te pojazdy, nie ma co nawet strzelać. Nie dostajemy spota, to jest super wiadomość, to znaczy, że koledzy nie mają najlepszej załogi, szczególnie ta Skoda. Ona jednak powinna nas spotować, tak, medy mają dobry zasięg widzenia, a dwulufowiec to już w ogóle w tej sytuacji, mimo że różdżki są ślepe, czołgi ciężkie, no to jednak to jest nieduża odległość, bo dokładnie tak 260 metrów. No to to jest bardzo mała odległość, więc nie wiem, czemu mnie nie wykrył, no spoko, <laughs> nie narzekam. No i okej. Na razie jest zastój, to jest typowe dla tej mapy, nie ma czym się przejmować. Próbujemy cały czas coś spotować, mając na uwadze, że tutaj ktoś może być. Na szczęście nie dostajemy żarówki, więc daje nam to informację, że możemy w miarę tutaj wychylać. No i też musimy mieć na uwadze, że z tej pozycji możemy snajpić, o, tam w czołgi ciężkie, które wyjadą za agresywnie. Więc to bierzcie pod uwagę. Dobra, to był błąd ogólnie. Mogłem od razu się cofać, jakby liczyłem na to, że ona popełni głupi ruch jeszcze. No ale się przeliczyłem jak zawsze, <laughs> więc no, to akurat nie było najlepsze. Pamiętajcie, że po strzale w takich otwartych pozycjach powinniście się cofać. Ja akurat miałem głupie szczęście, więc udało się, no ale mam nadzieję, że tego błędu jeszcze raz nie popełnię, bo pamiętajcie, nie ma nic złego w popełnianiu błędów, ważne, żeby się na nich uczyć, prawda? Okej, tutaj kolega... Aj, jednak Buras nie jest snajper, więc... Ale jednak wujek WG pomaga. Dobra, super. Super. Jest 0-1, my mamy już 1900 damage'a, to jest bardzo, bardzo dobry wynik. No Bourrasque jest do tego zdolny. Jeżeli już trochę pogracie w Wociszka i chcecie kupić premkę, może niekoniecznie do zarabiania, ale do takiego fanu i tak, żeby troszeczkę kredytów wam wpadło, no to Bourrasque jest super, naprawdę. Powiem wam, że jeżeli już ogarniecie Wota, to to jest samograjek. Mimo że nie ma pancerza, no to ta celność, mimo rozrzutu, który w teorii ma, ten DPM, już nie mówię o tym, że szybko ładuje, tak, według statystyk, no ale no wyjeżdżamy 2 sekundy 720 i się chowamy, tak, no to jest boskie połączenie. O, kolega tutaj, kurczę. Aj. Aj, dobra, po gąsce zostaliśmy, nieźle, jakby do biegłości się to nie łączy, ale zawsze te 30 unieruchomiliśmy, więc może dzięki temu właśnie kolega zabrał obrażenia, prawda? Oj, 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 tutaj akurat nie za dobrze, dobra, szkoda, że ładujemy akurat. O, 29. Boy. Super, skończyliśmy przeciwnika. Bardzo dobrze, pierwszy frag drużyny, zapowiada się Rosjeni.
<laughs> Nie, a tak serio, no to ważne, że skończyliśmy pojazd przeciwnika, bo to już nie chodzi o to, że on będzie klepał w naszych. Sojusznicy po prostu będą podniesieni tak naprawdę na duchu, ponieważ będą liczyli na to, że cały czas można wygrać, prawda? No bo ta strata HP też nie jest taka duża, tam 400, no to co to jest? Jeden strzał. Dobry dla nas. Okej, wykrywamy O, ty nachreństwo. O kurka wodna, ciekawe co mnie wykrywa. Ten T71 czy bardziej T30? Nie, T71 na pewno. Dobra. Tutaj troszkę za agresywnie gram cały czas, no ale jakby przegrywamy, więc jakby muszę tutaj trochę przejąć też kontrolę nad tą flanką. Pamiętajcie, jeżeli chcecie wygrać jakąś bitwę, a widzicie na przykład, że jedna flanka jest przegrywana, to musicie drugą wygrać, żeby ktoś wam w plecy nie strzelał, kiedy się obrócicie na tą przegraną, nie? Więc tak jakby próbujemy tu uczynić teraz tego T71D, a może spróbuję zdusić. Tylko chciałem najpierw się pozbyć celów, które są tutaj do trafienia, jednak to są dziewiątki, jakaś T30, Skoda, to są potężne pojazdy, warto się ich pozbyć jak najszybciej, prawda? Jak najszybciej. O, Skodzina, Skodzina. Aj. Tu szkoda. Tajpik. Tu przejedzie. No, a nie chciałem strzelać. Dobra, co jest niewykryte? Arta, UDS i KV. Dobra, spróbujemy tego T71DA zdusić, bo why not? Why not? Tam Skoda jedzie, ale okej. Warto zniszczyć czołg lekki, który będzie nas podświetlał jednak. Elo, Byniu. Dobra, i KV wykryty, ładujemy na niego haeki, ponieważ z tą penetracją, która będzie 53, to nie jest źle jak na meda 8 tieru. No to właśnie powinniśmy go przebić i skończyć na super speedzie, więc okej, dobra, przeładowane, straciliśmy spota. Teraz się zastanawiam, czy jechać górą, czy dołem. Chyba dołem będą mieli z miasta na mnie gorszy przestrzał. Okej. Elo, Byniu. Okej. I teraz muszę uważać, żeby artoszmaty mnie nie skasowały, nie? Dobra. Easy, wynik nie jest zły, jest nawet fajny. No jednak powiem wam tak, ta mapa ma to do siebie, że ona jest mega kamperska, ale jeżeli gracie czołgiem lekkim, średnim i przepchniecie którąkolwiek z flanek, no to tutaj się już przyjemnie pyka. To się przyjemnie. I teraz się zastanawiam, czy nie popełniłem błędu z tym, że nie załadowałem haeków. No ale to się okaże w praniu, może na kolejny pocisk zużyję właśnie haeczki. Dobra, Type 59, żeby tylko się nie cofnął. I zobaczymy, czy coś wykryje przez te krzaki. Mam nadzieję, że tak. Fajnie by było jakąś artoszmatę dokładnie. Mierzymy. Myk.
I myk, byniu. Super. Nie ma szmaty, na pewno jedna była mniej na koniec bitwy. O, M12 utonął. A to kolega do ignorów leci. No, żartuję. Nie będę go dodawał do ignorów, bo może chciał uciec po prostu i źle wybrał drogę. Okej. Zostały dwa TDki, z czego jeden jest niewykryty, no i Type 59, który buszuje nam po bazie i warto by było jednak spróbować wesprzeć jak Tigera, jakkolwiek, no i bronić właśnie naszą bazę, bo LTTB z niej wyjechał, ale przed chwilą kapował. Nie warto rozwalić te pojazdy. Czekajcie, czy tu będzie przez... O, Su! Su. No, że jak wejdą dwa strzały, to powiem wam, że będzie super. Jeden. No, drugi nie wszedł. No, jednak nie oczekujmy za wiele, 500 ponad metrów. A to jest buraczek, prawda? Więc nie oczekujmy za wiele, no ale okej. Dobra, teraz pora skupić się na Type 59, LTTB i SU. Co musimy zrobić? Został tylko Light, Arta, no i ja. No więc ten Type 59 jedzie po nas, tak, jedzie tutaj po nas, więc nie możemy pozwolić na to, żeby nas wykrył za zero, prawda? Warto było go wziąć z zaskoczenia. Jeżeli nie podjedzie tutaj zaraz i nie dostanie żarówki, no to będziemy musieli na speedzie wracać, bronić bazy. Jeżeli podjedzie, no to go obstrzelamy na luziku. Więc dobra. Na bazie jest jeszcze UDES. To jest tragedia, bo on skasował nam artę. To nie jest dobra wiadomość, słuchajcie. To jest bardzo zła wiadomość. No, typik. Nie możemy na razie strzelać. Chciałbym, żeby mieć czysty strzał. No i nie polosowało. No, nachren bywa. Cóż mogę zrobić? Przejmą bazę, panowie. No ja przejmą bazę, szkoda. Czy zdążę przeładować do czasu? Fajnie by było jednak. Aj, strzeliłem w niebo. Na UTM-ie. No, niestety. No ale jakby ta bitwa była już wiadomo, że przegrana, więc na za dużo nie liczyłem. Mogłem z nim zrobić piątego fraga, no ale nic. Łączonego dymka... Oj. Kurczę, dobra, nie zdążyłem. No ale tam w okolicach 7000, bo ile my wzięliśmy? 5 czy 6? Już nie policzyłem nawet. No ale mniejsza o to. Bardzo dobry wynik, jak na bitwę na żywo. 5500. No i po spocie, no dużo, dużo siadło. Podwyższyłem się z biegłością na takim poziomie, no to nieźle. Myślę, że jak na odcinek taka dobra bitewka, mimo że dopiero zaczynam z omawianiem na żywo, więc nie jestem w tym najlepszy, to myślę, że nie było najgorzej. Coś tam omówiłem, pokazałem tok myślenia, jakkolwiek umiałem, prawda? Coś tam w ogóle zarobiliśmy, to też jest ciekawe, mimo strzelania właśnie z tego golda.
No i co? Jak widać, Bourrasque jest mega mocny, zniszczyłem nim matchmaking, na dychy miałem lepszy wynik, na dziewiątki też dominuje wszystko, zobaczcie sobie na wynik drużyny, na mój. Spotowałem także, prawda, 2000, czyli tyle, co wziął tak naprawdę jak tier, który jest za mną według damage'a. No i myślę, że taki wynik to zasługuje na łapeczkę w górę, subika, te sprawy. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie, ja z chęcią odpowiem. Wbijajcie na streamki, żeby też zadawać je na żywo. No i zobaczcie także poprzednie materiały, na przykład o tym, jak grać Iwenem 90 czy EBR-em 75 FL10. A teraz to by było tyle. Dzięki wszystkim, że byliście. Mój do Krzysiek, fajnych bitewek. Cześć!